Zróbcie tu miejsce!
Wiesz?
Witamy Basieńkę na norweskiej ziemi, chlebem, solą
Słuchaj, ja jestem wykończona. Słuchaj. Chodź, bo ja się strasznie zmęczona.
norweskim browarkiem.
Ja nie piję.
No wiem.
Ja jestem strasznie zmęczona, wiesz? Chodź, wyjdziemy opowiedzieć.
Co cię tak umęczyło?
No bo to ukończył, do, tu. Właśnie jesteśmy w Norwegii. Witają nas Polacy, Polonia w Norwegii. Ale oni tak troszeczkę od kamery uciekają, bo nie każdy jest, wiesz, na, na pozwoleniu, na takim tym. Ja wiem, o co chodzi, ale jest wesoło, kapela ludowa nas przywitała, jest sympatycznie, milutko, prawda? Gramy.
Czerwone jagody wpadają do wody, powiadają.
Dają ludzie, że nie mam urody, urodo, urodo, gdyby
Jakie biała, biała, jak młoda ja biała.
do urodo, gdyby
Jakie biała, biała, jak młoda ja taka bym chciała. Choć urody nie mam, ale czyste serce zachowa, nie pójdę mylego, bo nie chcę.
urodo, urodo, gdyby.
Jakie miała,
Dobrze, dobrze.
jakie miała, biała, jak młoda ja
No, mamy.
Cygany.
Jeszcze dla Basi sto lat.
W oknach, w oknach stoją jeszcze.
O, oczywiście. Pani Basia, no właśnie.
czwartego grudnia przecież. No, czwartego grudnia.
czwartego grudnia, panie Basi,
Kto przemawia urodziny?
A mówię o
Do, do kamery, do kamery tam.
zagramy, zagramy sto lat dla...
Kto przemawia? Polonia mówi, czy on mówi?
Polonia będzie krzyczeć. sto lat, sto
Będzie
Ale kto
lat.
śpiewać.
zapowiada i, imieniny moje czwartego grudnia? Bo mnie tu nie będzie.
W dniu dzisiejszym czcimy tutaj solenizantkę Barbarę, bo w dniu czwartego grudnia jej tutaj nie będzie. To robimy wcześniejsze.
Raz, dwa, trzy i sto lat, sto lat, niech żyje, żyje. Sto lat, sto lat.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. Stol.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Koniec. Dziękujemy, dziękujemy, cięcie.
Dziękujemy, dziękujemy.
Oj, jeszcze jeden.
Barbórka!
Tak. I tym, tym akcentem kończymy jeszcze, zagramy jeden kawałeczek, żeby pani Basia nas długo pamiętała.
No. Tu jest. Polaków, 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 wiesz. Dobra.
Dziękujemy. Za gościnę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy.
Dobra, już koniec. Jeszcze jeden. Witam właśnie kapelę y, polską. Jesteśmy teraz w Norwegii. Kapela się nazywa pod tytułem... Jak się kapela nazywa?
Kapela Wojtowicz.
Kapela Wojtowicz. Właśnie teraz ja z nimi jadę. Jest bardzo sympatycznie, miło, opływowo. Jedziemy właśnie gdzie, Jolu? Powiedz do kamery. Gdzie my to jedziemy?
Na razie, na razie nie ma konkretnego <laughs> celu, ale jedziemy
Jest konkret, ale jedziemy. W każdym bądź razie nie,
do kolegi w każdym bądź razie pograć troszeczkę.
nie jesteśmy na ulicy, a ty co, nic nie mówi?
Na razie poczekam na damy.
<laughs> Damy albo nie damy, no. I właśnie jedziemy. Zobaczcie, jak oni grają, będzie sympatycznie, opływowo i zobaczymy, jak nam to wyjdzie, nasze pierwsze spotkanie i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać.
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Pozdrawiamy się, nie pozdrawiamy się, nie ściskamy się, mi też miło.
Możemy się uściskać.
Joluniu, tak możemy się wszyscy uścisnąć, wszystkiego naj, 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 wszystko bunia, busia, lusia, wszystko ładnie, pięknie.
No wszystkiego dobrego. Tak, wszystko dobrze.
<laughs> Milutko, przyjemnie, opływowo.
Bardzo nam przyjemnie, że mogliśmy poznać taką.
No ja też, ale wiesz, przyjemność, a wiesz, no oczywiście. Mamy kierowcę z bombowca, wojskowy pilot zna tereny, nawigację naszego układu, naszej jazdy, wszystko pięknie, ładnie jest. Jedziemy właśnie do kolegi, jedziemy do niego do domu, kapela zacznie grać.
Życzenia to oczywiście, wszystko będzie pięknie wyglądać. Tak.
Zrobimy Barbórkę wcześniej.
Tak, tak.
Nie na Barbary, tylko wcześniej, a że mamy tutaj solenizantkę, to, <laughs> to poradzimy.
Ale że... Tak. To zrobimy? To zrobimy to wcześniej.
Oczywiście, bo później na Barbary to może jej nie być tutaj, to będziemy czcić wcześniejsze.
No nie, no nie. Wszystko będzie tego, nawigacja, <laughs> racja.
Czekaj.
Ja, on nie zna terenu, bo to poligony dawne. To
Nie, nic nie widać po prostu.
Chłopcy z poligonu.
Bo światło tutaj świeci, dlatego.
Chłopcy z poligonu. Jak długo jesteście w Oslo?
No i ja jestem pięć lat,
A, a twój?
a Wojtuś pięć i pół.
Wojtek?
On pół roku wcześniej tutaj przyjechał.
Mm. A co myślicie o Chicago, U S A, słynnym U S A?
O, jakby się udało pojechać, to moglibyśmy pojechać.
Do Polonii? No ale jak to zrobić?
Przedstawić się jakoś, bo tam w Chicago Polonia jest też dużo, też się prezent.
Ale jak to zrobić, Jola? Dobrze, jak to zrobić, żeby wyjechać?
A skąd ja mogę wiedzieć?
A kto ma wiedzieć?
<laughs> Trzeba próbować, trzeba kombinować.
No trzeba coś zrobić, żeby było, wiesz, dobre, dobre, żeby było, wiesz. Yy, no, ujęcie tego. Nie?
Hmm. Najlepiej by było, jakby nas...
Co, Wojtek, mów coś jako chłop.
No już.
No to już. Jak myślisz? Komponuj.
No jeśli, jeśli by była możliwość, to chętnie byśmy pojechali odwiedzić inny kontynent.
Wojtuś. No i Polonię amerykańską.
Polonię oczywiście jak najbardziej, no.
Bo już tyle lat jesteście, gdzie żeście grali? Bo Oslo pięć lat jesteście.
W Oslo i poza, w Lillestrøm, w Statku, w Drammen, tak.
Dramen.
Dobra, jeszcze jaka, jaki kraj?
W kraju, oj, to częściowo w Niemczech,
Jak płynęliśmy promem do Kiel? W Danii
Danii.
O, też dobrze na promie grać.
też
Troszeczkę tak, przygrywki, przyśpiewki, polskie kawałki.
Aha, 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 aha.
Niech ludzie wiedzą, że folklor dalej żyje.
Ale słuchaj, słuchaj, Polacy, Polacy też płynęli na tym promie?
Polacy. To znaczy...
Tak, tak, tak.
Aha.
Przedstawiam się, Wojtek, jestem Kapela Wojtek. Ja ciebie już znam. My już was znamy.
Aha.
Także no miłe niektóre sprawy są, tak.
Tak mówić. Aha, Polacy tak do
Tak,
Tak, tak,
was.
tak.
tak, bo troszeczkę tutaj krzewimy tą kulturę folkloru.
Aha, aha. Duża jest tu Polonia w Oslo?
No ponad w Oslo,
No.
dokładnie nie wiem, ale około czterdzieści tysięcy.
O, to duża Polonia.
Oficjalnie, a nieoficjalnie to też nie wiadomo.
To nieważne, to już nie wnikamy w szczegóły.
No to super. No, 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 no. No będziemy działać, co, Jolu?
Tak.
Jest nadzieja, wiesz, tak mówią, nadzieja matka głupich, ale my to przejdziemy przez to.
Ale każdą matkę trzeba kochać.
I szanować.
Każdą matkę, wiecie, że mat, y, matką Hindusów jest rzeka Ganges, a naszą matką kto jest?
No kto jest? Oj, naszej Polski. Kto jest naszą matką?
Maryja.
No tak, Maryja. Tylko nie wiem, czy mówić ta z Częstochowy, czy ogólniej Maryja. Ogólna Maryja nasza.
Tak.
Królowa Polski, tak?
Tak, tak.
O. No i będziemy się do niej modlić, będziemy się do niej będziemy się do niej zwracać i będziemy ją nosić gdzie?
Zwracać.
W serduszku.
W sercu.
Papa.
Dziękujemy.
Patrzę, gdzie kijek odleciał. Ten uchwycik. Patrzę, gdzie uchwycik poleciał.
Tutaj.
Tam jest, zobacz.
A, tu jest. O, fajnie. No, wychowamy. Kijek.